No proste, ale <laughs> proste i skomplikowane, nie? No tak jak świat jest prosty i skomplikowany. Właśnie jak zacząłem, ten typ, on powiedział, że jest twórcą tego, co istnieje, czyli prawda absolutna się nazwał. On powiedział, że wszędzie jest tak samo, ale nie to samo. Istnieje na innym poziomie abstrakcji. No i właśnie ja o tym wam chcę powiedzieć, że ta błona przepuszczalna jest wszędzie. I wszędzie jest ta sama idea, nie? Tylko inny poziom abstrakcji, nie? Czyli tam była błona komórkowa, tu jest, jak wiemy, wodę się oczyszcza za taką błoną, że pod ciśnieniem trzeba tam i tak dalej, nie? I wtedy woda przechodzi, a te pierwiastki, że cząsteczki są większe, więc nie są przepuszczane, nie? No też jest taka ten. No a tu ja zastosowałem do izolacji chwastów od nowej ziemi, nie? Na którą nasypuję, to jest nowa ziemia, nie? No i to dosłownie, to jest nieprzenośnie, ale to jest dosłownie to samo. Ta idea tej błony półprzepuszczalnej zastosowana do obecnego, że tak powiem, ładu, raczej nie ładu świata, może, a nawet spowoduje, że dzięki tej błonie właśnie powstanie nowy świat. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Że też trzeba zastosować taką błonę. Bez tej błony nie będzie nowego świata. To tak jak ta pierwsza komórka, dopiero jak wymyśliła, no stworzyła, czy przypadkiem, czy samo, czy Bóg, no jak tam wolicie, zrobiła się ta błona półprzepuszczalna, wtedy ruszyło życie. To, które znamy, biologiczne. No, w ogóle życie znamy to, nie? Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz, nie? Ale na początku był kamień, skała, skała. Jak wiemy, ziemia to skała. To jest takie źródło podstawowe, czyli to jest zwarta, zbita, zgnieciona, ściśnięta, skumulowana materia, nie? Pierwiastki są połączone, no jak to mówią, twarde jak głaz, no, jak kamień. No. I czy życie może powstać na kamieniu? Na kamieniu kwiaty nie rosną, nie? Jak śpiewał Skaldowy. Ale jeżeli weźmiesz kamień i go skruszysz na proch, do tego dodasz wody, startuje życie. Czyli można inaczej powiedzieć, że skała to jest symbol skumulowania.
Jak wiemy, już mówiłem, papież ma dwa klucze, złoty i srebrny. Złoto to jest kumulacja, skupianie, srebro rozpraszanie. Czyli zło to zło to, czyli złoto to zło, no, które skupia egoizm, nie? Do siebie, gromadzi, nie? I to jest, leży jak głaz i nic z tego nie ma, nie? Dopiero kiedy się rozproszy, wiemy o czym, nie? No weźcie w ekonomii, nie? Kumulacja kapitału i trzymanie go w banku, to nic nie daje, to świat umiera, nie? Trzeba go rozproszyć, czyli zainwestować, nie? I wtedy to rusza maszyneria, nie? I wtedy się bije, że tak powiem, interes kwitnie, rozwija się, nie? Czyli gromadzisz i czyli jest to gromadzenie i rozrzedzanie, nie? Ta idea, no to już o tym mówiłem, to jest skupianie. Spójrzmy na drzewo, nie? Skupianie to pień, nie? Korzenie, rozproszenie, korona, rozproszenie, nie? Czyli korzenie i korona skupiają do pnia, a potem to rozrasta się, pojawiają się liście, korzenie czerpią to i, czyli jak widzimy jest, drzewo to jest taka maszyneria skupiająca, rozpraszająca, czyli jest, widzimy to samo, nie? No więc skała dopiero po rozproszeniu, zamienieniu w proch i dodatek wody, woda to jest też życie, no chodzi o to, żeby woda jest, pełni rolę smaru tak naprawdę. Ona się nie zużywa, ona tylko smaruje tą materię, ten proch, żeby to lepiej działało, lepiej chodziło, nie? No i ten rozbity na proch i pył skała rozbita, dzięki wodzie, no tam tworzą się różne związki i to się tak ten i powstaje bariera ta półprzepuszczalna, czyli pierwsza komórka i wtedy życie zaczyna, że tak powiem, rusza z kopyta, nie? No i my jesteśmy efektem właśnie działania błony półprzepuszczalnej, nie? I ten raj, jak wam pokazuję, łatwo uzyskać, jeżeli tą starą ziemię oddzielić tą błoną półprzepuszczalną, nie? Czyli ten syf, to zło, to wymieszanie, ten chaos, no to też można tak widzieć, że usuwamy chaos, bo tu jest chaos, zauważmy, tu rośnie wszystko. No mnóstwo, mnóstwo różnych gatunków, nie? Pełno, tu i podagrycznik, pokrzywa, tu chrzan i... A dzięki tej błonie robimy nową ziemię, nasypujemy nową ziemię, to może być jałowy piasek, nie? Bo korzenie się przebiją, to tylko wtedy będzie jako trzymadło dla rośliny, nie? A korzenie i tak pójdą w głąb i będą tam egzystować w tej starej ziemi, nie? Czyli żeby powstał raj, taki prawdziwy już, pomijam tu tą działeczkę, ale cywilizacja, żeby się zamieniła w rajską, musi stworzyć błonę półprzepuszczalną i rzucić ją na starą cywilizację, żeby nie mogła wyrastać, te chwasty starej cywilizacji. Czyli to musi powstać grupa ludzi, która izoluje się od reszty świata taką błoną półprzepuszczalną. Co to znaczy?
Że z tego starego świata zapuszczamy korzenie, czyli idziemy w ten stary świat, w ideę, w ogóle fizycznie się przemieszczamy i bierzemy z niego to, co jest nam potrzebne w tym nowym świecie. Czyli wybieramy to, co nam pasuje. Składniki, idee, poglądy, no wszystko, metody, style i tak dalej, nie? A odrzucamy chwasty. Czym są chwasty? No to są, można ogólnie powiedzieć, złe pomysły, źli ludzie, złe idee, źli prorocy, złe religie, złe systemy społeczne. Wszystko to odrzucamy. Poszło w pizdu. Siedzieć pod tą błoną i nie włazić nam tu. A my tworzymy tą błonę i zaczynamy nowe. Tak jak ja tu widzicie, na tej nowej ziemi uzyskałem praktycznie sterylność. Z tego starego świata nic mi nie włazi. I sieję to, co chcę i uzyskuję wspaniały plon. Małym wysiłkiem, nie? Czyli żeby powstał nowy świat, trzeba, mówię, oddzielić się taką błoną. To jest taka wirtualna, że my na przykład jak zbieramy się, grupa ludzi w tym nowym świecie, jak zakładamy, nie inicjujemy, to wybieramy. Tak jak tu. Ja nie chcę, żeby mi rosła pokrzywa to, więc biorę fasolę, tam bób, coś, nie? I to uprawiam, bo to chcę, nie? To z tego świata starego bierzemy ludzi, którzy nam pasują w tym nowym świecie, nie? Czyli rozumieją go, wiedzą, jak to robić, chcą go i tak dalej, i tak dalej. A tych, którzy, no czyli takich negujących, jakichś złodziei, bandziorów, sceptyków, głupców, panom dziękujemy, proszę, tam jest wasz stary świat, sobie tam kiście się, a my żyjcie w tym gnoju, jaki sobie tam stworzyliście, a my tu robimy nowy świat, nie? Ale nie izolujemy się stuprocentowo, bo wtedy to by było jak jajo. Jajo, które się izolowałoby od otoczenia, zgnije, nie? I takie nowe społeczeństwo, jak się odizoluje całkowicie od tego świata starego, to umrze bardzo szybko, zgnije po prostu. No, znamy setki przykładów, wszystkie te sekty, które się izolują, a im bardziej się izolują, tym szybciej gniją. No, oglądałem, jak to się kończyło wszystko. Samobójstwa, morderstwa, gwałty, kazirodztwo, chuj wie co jeszcze, syf, kiła mogiła. Czyli to jest... Z daleka to będzie jakby normalny świat. No bo ludzie będą pracować, będą mieć domy, jeździć pojazdami i tak dalej, i tak dalej, oglądać telewizję, mieć internet, ale będzie pozbawiony chwastów, czyli tego syfu, który będzie tam na zewnątrz. No i tu wam coś powiem, że to zostało już przepowiedziane, że takie społeczeństwo powstanie i będzie rosnąć jak trawa po powodzi. No właśnie popadało powódź i trawa bujnęła się, bo była licha, sucho było. Także Tu mamy bazę. No, ale to facet, żeby cię szlak trafił. No ja nie mogę przeczytać daty, znaczy czasu, godziny. I nie wiem, kurwa, nie wiem, czy ja tu jeszcze mogę gadać. A, widzicie, jakie bujne chwasty. A tu już kosiłem raz, będę musiał, o Jezu, jeszcze raz, a może jeszcze raz. O, czekajcie, bo coś dostrzegłem. <laughs> Coś tam widzę, 8 czy ileś. Co za tępy skurwiel. No miałem wziąć inne. Czekajcie, może. Tu mi się zasyfiło. Zasyfiło mi się jakimś kurzem, czymś. 10. minuta, nie wiem, czy to jest drugi filmik, czy trzeci. No. Ludzie, ten czas leci, leci. No właśnie, przemija. A tu mak, mak. Naturalny opium, opium dla mas. <clears throat> To będzie ta idea raju, którą właśnie ja, jak widzicie, wymyśliłem i wam tu, stojąc na tym wzgórzu, tej studni, no bo tak studnia, nie? Wymyśliłem, no. Znaczy opowiedziałem, udowodniłem, pokazałem. No chyba jest już zrozumiałe dla wszystkich, że bez błony półprzepuszczalnej nic się nie uda. No właśnie teraz może powiedzmy, dlaczego Biblia ma tu takie znaczenie i że zostało powiedziane w Biblii, że musi być błona półprzepuszczalna. No, o co chodzi? <clears throat> Co mówi Biblia? Najpierw mówi, co to znaczy być człowiekiem miłym Bogu, czyli człowiekiem, który idzie śladami Boga. No Jezusa tu akurat. No w innych religiach to tam inne, ale ogólnie nawet Słowianie mają to samo, ta sama idea, te same zalecenia, nie? Czyli bądź człowiekiem skromnym, pracowitym, uczciwym, bogobojnym. No ogólnie wiecie, jakie to są te pozytywne cechy, nie? A unikaj obżarstwa, lenistwa, picia, gwałcenia, kradzieży, morderstwa i tak dalej, i tak dalej. No wiemy o co chodzi. Wszyscy jesteśmy uczeni od dziecka, więc wiemy. A dlaczego nie stosujemy? No, <laughs> bo świat jest jak to tutaj, co widzimy, zachwaszczony, nie? Czyli jest zło wymieszane z dobrem, nie? A no, <laughs> wiemy skądinąd, że zło ma przewagę nad dobrem, gdyż jest znaczy, no, atrakcyjne, no tak w cudzysłowie, nie? Czyli, że na przykład Rzucenie kamieniem w jakieś zwierzę, nie? Czy strzelenie, stłuczenie szyby, no, podłożenie komuś tam sznurka, żeby się przewrócił, skórki banana. No jest fajne, bo gościu się przewraca, śmiechy, hi, ha, ha, ha. No, konsekwencje mogą być potem właśnie tragiczne i straszne, nie? Tak samo, no i krótko mówiąc, zło jest związane z głupotą. Człowiek mądry jest dobry. Człowiek mądry nie może być zły, po prostu. Mądrość oznacza dobro, nie? No, a człowiek, który idzie drogą zła, jest po prostu głupi, no. No bo kobieta mówi, chodź, masz, przeleć mnie, nie? No. Każdy facet chce to zrobić, nie? No, ale potem rodzi się ciąża, nie? Dziecko. Ona chce, on nie chce, nie? Jakieś kłótnie, rozstania, aborcja, w końcu morderstwa. Dziecko cierpi i on, alimenty, no syf, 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 no. Chwila bezmyślności i ten, nie? No. Także zalecenia boskie są: bądź mądry. Cała Biblia mówi o tym, żebyś był mądry, nie? Jak jesteś głupi, no to trudno, cierpisz, nie? Czyli ucz się mądrości, no. Głupiec posieje tu, nie? I co mu rośnie? Nic. Będzie to jeden element z wielu chwastów i plon będzie żaden, nie? To robi głupiec, nie? Mądry człowiek to jest właśnie to, co ja robię. Błona półprzepuszczalna i mam sterylne, żyzne pole, nie? Czy rozumiem to wszystkie, że tak powiem, głupole? <laughs> Głupola kole, nie? Głupola w kole. <laughs> No zobaczcie, jak to, nie? Widać monolityczne uprawy. No to w tej chwili tak robię, nie? Ale tu truskawki też, no zaraz będę sadził następne. Ale widzimy mozaika, nie? I wszystko piękne, bujne, czyste, pozbawione chwastów. Prawie, no bo wiadomo, no sterylność pełna jest trudna do uzyskania, ale no trzeba walczyć. No i jest jakieś zajęcie, nie? Tam świerk widzę, jeden usych, obcinaliśmy czuby i może coś tam. Czyli Biblia mówi właśnie dokładnie o błonie półprzepuszczalnej, czyli żyjąc w świecie, unikaj tych wszystkich złych, no inaczej można powiedzieć chwastów, nie? Ludzi złych, złych uczynków, złych myśli, złych nawyków, przyzwyczajeń i tak dalej, nie? Czyli unikaj chwastów, no. Czyli to jest taka symboliczna błona półprzepuszczalna. Bierz ze świata wszystko, unikając tych złych rzeczy, no.
I wtedy będziesz jak w raju, no. Czyli co? No co, kurwa, jaki jest finał z tego? No, daję wam raj, no. Rok 53, w którym się urodziłem, 12 lipca zresztą, czyli 44 dni po zdobyciu najwyższej góry świata, 88, 48 metrów nad poziom morza MB, tam piszę dużymi literami, to Morze Bałtyckie, nie? Ale można pomyśleć, Matka Boska też, no jak ktoś chce, to może zobaczyć wszystko. Więc tamten wąż was wygonił biblijny, a ja wąż, bo to rok węża właśnie chiński, zwracam wam raj. Mówię wam, jak się robi raj. Rajskie życie, no. Ja mam raj. Myślicie, że mi zależy, bo wy odnosicie wrażenie, że ja się pcham, chcę być sławny, chcę mieć władzę, rządzić światem. O Boże, nie, żebyście się nie posrali, no. A mi chodzi o to, żebyście poszli w moje ślady, no, coś jak Jezus, nie? Czyli róbcie to, co ja. Ja całe życie zdobywałem wiedzę, próbowałem zrozumieć, o co chodzi. No i zrozumiałem i wam przekazałem, nie? I róbcie tak jak ja, a będziecie mieć podobnie jak ja. No, każdy może zrobić po swojemu, nie? I będziecie mieli raj na ziemi. No, proste. Nie pojęliście tego? To znaczy, że wasza głupota sięga zenitu. I już wam nic nie pomoże, no. Pamiętajcie, że nad wami wisi miecz Damoklesa, nie? No mówiłem, ojciec Pio, nie? Niebo długo ostrzega, ale wy macie wyjebane na wszystko. I kiedy będzie już za późno, nocą nagle z mgły wyłoni się kamień. Ta mgła może być symboliczna, że nic nie widać, nic nie rozumiecie, jest ciemno, noc. I wtedy pojawia się kamień. Tym kamieniem jestem ja. Mogę być ja, nie? Bo jestem twardy, całe życie idę w jednym kierunku właśnie. Zrozumieć świat i przekazać tą wiedzę reszcie świata, żebyście nabrali mądrości, żebyście wyszli ze stanu totalnej głupoty. No, wyjdziecie? Bo jak nie, <laughs> to jak mówiłem, będziecie na dnie waszego grobu, nie? No, także, jak to mówią, walta się. <laughs> Ja mam raj i mnie zwisa, czy wy to zrobicie, czy nie, bo ja mam raj, a wy nie macie, jesteście w piekle, a możecie... O, wisienko moja kochana. Tu widzicie, cholera gdzieś tu jest, no, czarna. Oj, długo, czy no parę jest, jem se zaraz.
Tak a propos, kiedyś dla takiej jednej wisienki rzuciłem się i prawie, że połamałem. No doszło, znaczy do złamania mej o tu lewej w dwóch miejscach kość mi pękła. Gdzieś tak wysoko było, no gdzieś tak było. I nas było paru na tej wiśni gdzieś pod lasem i zobaczyliśmy piękną, dojrzałą wiśnię. Rzuciliśmy się na nią we dwóch. I o, tu jest jeszcze piękna, patrzcie, widzicie ją? Nie dotykam jej rękami i... Słodko, gorzko, kwaśno, ale pycha. Uwielbiam wiśnie też. Dobra, niam, niam. No i gałąź się ugięła i runąłem na dół. Leciałem plackiem i padłem na brzuch i rękę tak o zgiąłem i tu mi pękła kość. <clears throat> Kości mi pękły. Najlepszy dowcip był, że obok, spadłem obok, dosłownie obok takiego metrowego gdzieś złamanego, ostrego pniaka. Czyli mogłem się tak nadziać na niego. I... <laughs> Głupi to ma szczęście, nie? No właśnie. Tak żeby nie skłamać, to <laughs> Japonia, nie? Kojarzy się dom wschodzącego słońca, kraina kwitnącej wiśni. A ja powinienem zginąć z 10 razy, a ciągle spadam na 4 łapy. A? No, także no. Jasne, kuźwa, o czym mówię, czy nie?